Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną koszulka od Emili. Mam tutaj model Shelly w rozmiarze M w kolorze białym. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, od S do 3XL. Zobaczmy, jak się prezentuje. Koszulka wykonana jest w 94% z bawełny. Pozostała część to dodatek z elastanu. Ona się tutaj dosyć dobrze rozciąga. Koszulka jest na ciut szerszych ramionczkach. Wykończenie przy ramionach mamy obszyte lamówką. Nieduży dekolt ozdobiony koronkową wstawką. Koszulka ma prosty krój, dół również wykończony na prosto. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Z tyłu wykończenie przy karku jest wyższe. Jeżeli spodobał Wam się ten model, zapraszam na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można zamówić tą koszulkę. Zamówienie można również złożyć telefonicznie. Zapraszam!